Czy wiesz, że ZUS może dopisać nawet 81 tysięcy złotych do Twojego konta emerytalnego? Mickiewicz tutaj, by przekazać Ci ważną wiadomość, która może całkowicie zmienić wysokość Twojej przyszłej emerytury. Czy naprawdę warto poczekać z wnioskiem do lipca 2025 roku? Ile dodatkowych pieniędzy możesz zyskać i dlaczego właśnie teraz jest ten moment, by podjąć decyzję, która wpłynie na Twój portfel przez kolejne lata? ZUS w czerwcu 2025 roku przeprowadzi coroczną waloryzację kapitału emerytalnego, która w tym roku ma szansę wzrosnąć nawet o 14,3%. Co to oznacza dla Ciebie? Przykładowo, jeśli masz zgromadzony kapitał w wysokości 600 tysięcy złotych, po waloryzacji Twój kapitał urośnie do 686 tysięcy złotych, co może przełożyć się na miesięczną emeryturę wyższą o 481 złotych. A jeśli kapitał jest jeszcze większy, na przykład 700 tysięcy złotych, to aż 681 złotych więcej co miesiąc. Czy to nie brzmi jak realna szansa na poprawę Twojej sytuacji finansowej? Pytanie brzmi, dlaczego lipiec jest tak ważny? Bo jeśli złożysz wniosek wcześniej, nie skorzystasz z tej waloryzacji. To moment, w którym warto wykazać cierpliwość, by potem cieszyć się z wyższych świadczeń przez długie lata. Mickiewicz podpowiada, jeśli planujesz przejść na emeryturę w 2025 roku, odłóż złożenie wniosku właśnie na lipiec. To może być Twoja najlepsza decyzja finansowa w ostatnich latach. Zastanawiasz się pewnie, kto dokładnie skorzysta na tej zmianie? To osoby, które mają ukończony wiek emerytalny, zgromadziły środki na koncie ZUS i subkoncie, a także nie złożyły wniosku do końca maja 2025 roku. Emeryci, którzy już pobierają świadczenia, niestety nie skorzystają, ponieważ dla nich waloryzacja odbywa się już w marcu. Co jeszcze możesz zrobić, by zwiększyć swoją emeryturę? Mickiewicz wyjaśni to w dalszej części materiału, ale już teraz mogę powiedzieć, że czekanie na waloryzację to tylko jedna z metod. Warto poznać też inne sposoby, które pozwolą Ci maksymalnie wykorzystać swoje składki i zgromadzony kapitał. Nie przegap tej szansy i subskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami dotyczącymi ZUS i emerytur. Pamiętaj, że każda złotówka więcej może znaczyć dla Ciebie i Twojej rodziny dużo więcej spokoju i komfortu. Zostań ze mną, bo zaraz wyjaśnię, jak dokładnie działa ta waloryzacja, jakie dokumenty przygotować i kiedy najlepiej złożyć wniosek, żeby nie stracić ani grosza. Czy jesteś gotowy, aby dowiedzieć się, jak zyskać nawet 681 zł miesięcznie więcej na emeryturze? Mickiewicz zaprasza do oglądania dalej, to może być Twoja najlepsza decyzja w 2025 roku. Wielu z Was zastanawia się, co dokładnie oznacza czerwcowa waloryzacja kapitału emerytalnego w 2025 roku i dlaczego jest tak ważna. Zacznijmy od tego, że waloryzacja to proces corocznego podnoszenia wartości środków zgromadzonych na indywidualnym koncie emerytalnym w ZUS, aby rekompensować inflację oraz wzrost średnich wynagrodzeń w kraju. W praktyce oznacza to, że pieniądze, które przez lata odkładaliście na swoją emeryturę, nie tracą na wartości i mają szansę realnie zwiększyć wasze przyszłe świadczenia. W tym roku prognozowany wskaźnik waloryzacji to aż 14,3%.
To wyjątkowo wysoki wzrost, który znacząco wpłynie na wysokość kapitału emerytalnego wielu osób. Wyobraźcie sobie, że jeśli ktoś ma zgromadzony kapitał w wysokości 600 tysięcy złotych, to po waloryzacji będzie to około 686 tysięcy złotych. Taka zmiana może przełożyć się na kilkaset złotych dodatkowo co miesiąc, a dokładniej na 481 złotych więcej. To realny, stały dochód, który pozwoli na lepszy komfort życia na emeryturze. Jeszcze większe korzyści czekają osoby z wyższym kapitałem. Na przykład, jeśli masz około 700 tysięcy złotych na swoim koncie emerytalnym, po waloryzacji kwota ta może wzrosnąć do niemal 800 tysięcy złotych, co przełoży się na około 681 złotych miesięcznie więcej w twojej emeryturze. To ponad 8 tysięcy złotych rocznie. Czy to nie jest powód, by zastanowić się nad odpowiednim momentem złożenia wniosku o emeryturę? Kluczową kwestią, o której często zapominają osoby przechodzące na emeryturę, jest moment złożenia wniosku. W 2025 roku najbardziej korzystnym terminem będzie lipiec. Dlaczego? Bo jeśli złożysz wniosek przed tym miesiącem, twoje środki nie zostaną poddane waloryzacji z czerwca. To oznacza, że zamiast korzystać z podwyżki o 14,3%, twoja emerytura będzie niższa, a ty stracisz kilkaset złotych miesięcznie. Warto więc wykazać się cierpliwością i poczekać do lipca, aby móc cieszyć się wyższymi świadczeniami przez kolejne lata. Ta decyzja może przynieść wymierne korzyści finansowe, które pozwolą na realizację marzeń, spędzanie czasu z rodziną czy po prostu większy spokój i bezpieczeństwo finansowe. Kto dokładnie może skorzystać z tej waloryzacji? Przede wszystkim osoby, które mają ukończony wiek emerytalny, czyli 60 lat dla kobiet i 65 lat dla mężczyzn, a także zgromadzone środki na swoim indywidualnym koncie w ZUS oraz subkoncie, np. z OFE. Ważne jest także, aby nie złożyły wniosku o emeryturę do końca maja 2025 roku. Jeśli wniosek został złożony wcześniej, środki nie będą już waloryzowane. Natomiast osoby, które już pobierają emeryturę, nie skorzystają z czerwca 2025 roku, ponieważ dla nich waloryzacja kapitału odbywa się w marcu. Oni mogą liczyć na waloryzację świadczenia, ale już nie na zwiększenie kapitału, który wpływa na podstawę obliczenia emerytury. Dla wielu seniorów pytanie brzmi, co jeszcze można zrobić, by zwiększyć swoją emeryturę oprócz czekania na waloryzację? Mickiewicz podpowiada, że jest kilka sposobów, które warto poznać. Przede wszystkim, jeśli jeszcze pracujesz, warto rozważyć kontynuację zatrudnienia. Każdy dodatkowy rok pracy to więcej składek, które wpływają na kapitał emerytalny. Dodatkowo, dłuższy okres składkowy oznacza krótszy dzielnik średniego dalszego trwania życia, a to przekłada się na wyższe świadczenia. Jeśli w Twojej historii zatrudnienia pojawiły się przerwy lub okresy nieskładkowe, warto sprawdzić, czy można je uzupełnić. Można to zrobić na przykład poprzez opłacanie dobrowolnych składek lub zgłaszanie brakujących okresów pracy, w tym pracy za granicą, w rolnictwie czy na umowach cywilnoprawnych. Każda dodatkowa złotówka składki zwiększa Twój kapitał, a tym samym przyszłą emeryturę.
Nie zapominaj także o innych świadczeniach, na które możesz liczyć w 2025 roku. ZUS przewiduje dodatkową 13 emeryturę, wypłacaną w kwietniu, niezależnie od wysokości podstawowego świadczenia. Jest także planowana 14. emerytura, która będzie przyznawana osobom spełniającym kryteria dochodowe oraz świadczenie uzupełniające dla osób niezdolnych do samodzielnej egzystencji. Dla pracujących seniorów dostępna jest także ulga podatkowa, która pozwala na zwolnienie z podatku PIT. Ważne jest, by przygotować się do złożenia wniosku o emeryturę prawidłowo. Należy rozwiązać umowę o pracę najpóźniej do 29 czerwca 2025 roku i złożyć wniosek w ZUS do 31 lipca. Przygotuj wszystkie niezbędne dokumenty, takie jak świadectwa pracy i potwierdzenia okresów składkowych oraz nieskładkowych, i zweryfikuj konto PUE ZUS, aby proces przebiegł sprawnie i bez problemów. Jeśli zastanawiasz się, jak dokładnie wygląda proces waloryzacji kapitału i w jaki sposób ZUS oblicza Twoją emeryturę po waloryzacji, Mickiewicz wyjaśni to krok po kroku. Podzielę się też przykładami wyliczeń na konkretnych przypadkach, które pokazują, jak duży wpływ na Twoją emeryturę ma wysokość kapitału i moment złożenia wniosku. Nie zapomnij, że każdy z nas zasługuje na godną emeryturę, która pozwoli cieszyć się zasłużonym odpoczynkiem i spokojem. Dlatego warto śledzić zmiany w przepisach i korzystać z każdej okazji, by zwiększyć swoje świadczenia. Jeśli chcesz poznać wszystkie szczegóły, dowiedzieć się, jak maksymalnie wykorzystać czerwcową waloryzację i jakie kroki podjąć, by niczego nie przegapić, zostań ze mną do końca. Mickiewicz gwarantuje, że to informacje, które naprawdę mogą zmienić Twoją przyszłość na lepsze. Wielu seniorów często zastanawia się, czy naprawdę warto czekać do lipca, by złożyć wniosek o emeryturę i skorzystać z tej czerwcowej waloryzacji. Odpowiedź jest prosta, zdecydowanie tak. Warto pamiętać, że po złożeniu wniosku kapitał emerytalny nie będzie już podlegał corocznej waloryzacji, a to oznacza, że jeśli zrobisz to za wcześnie, możesz stracić setki złotych miesięcznie. Wyobraź sobie, że dzięki temu prostemu ruchowi zyskasz nawet 681 zł więcej każdego miesiąca. To pieniądze, które możesz przeznaczyć na lepsze leczenie, wyjazdy, hobby czy spędzanie czasu z rodziną. Dla tych, którzy zgromadzili duży kapitał, różnica jest szczególnie znacząca. A nawet jeśli twój kapitał nie jest tak wysoki, to każdy dodatkowy grosz ma znaczenie i może poprawić jakość życia na emeryturze. Ważne jest także, aby pamiętać, że waloryzacja jest regulowana przepisami prawa, więc jest to bezpieczna i przewidywalna forma ochrony Twoich oszczędności emerytalnych przed inflacją. Jeśli zastanawiasz się, czy wszystkie Twoje składki zostały prawidłowo naliczone, teraz jest dobry moment, by to sprawdzić. Na swoim profilu PUE ZUS możesz zweryfikować stan swojego konta i upewnić się, że nie ma żadnych braków czy błędów. Warto także zebrać wszystkie dokumenty potwierdzające okresy składkowe i nieskładkowe, takie jak świadectwa pracy czy umowy, by w razie potrzeby zgłosić je do ZUS i uzupełnić kapitał. Kolejnym ważnym elementem jest zrozumienie, że im starszy jesteś, tym korzystniejszy jest dzielnik, który ZUS stosuje do wyliczania emerytury.
Oznacza to, że osoby w wieku 65 lat lub więcej mają szansę na wyższe świadczenia w przeliczeniu na zgromadzony kapitał, co jeszcze bardziej motywuje do dokładnego zaplanowania momentu przejścia na emeryturę. Warto również pamiętać o dodatkowych świadczeniach, które ZUS wypłaca seniorom w 2025 roku. Niezależnie od podstawowej emerytury, w kwietniu można liczyć na 13 emeryturę, dodatkową, jednorazową wypłatę, która jest ogromnym wsparciem finansowym. Planuje się też 14 emeryturę, która jednak będzie przyznawana według kryteriów dochodowych, dlatego warto śledzić aktualności, by wiedzieć, czy się do niej kwalifikujesz. Podsumowując, jeśli jeszcze nie złożyłeś wniosku o emeryturę i chcesz maksymalnie skorzystać z waloryzacji, musisz przygotować się do tego odpowiednio. Rozwiązanie umowy o pracę przed końcem czerwca i złożenie wniosku do końca lipca to kluczowe terminy, które mogą zadecydować o tym, czy dostaniesz dodatkowe setki złotych każdego miesiąca. Mickiewicz przypomina, że te informacje to nie tylko sucha teoria, to realna szansa na lepsze życie na emeryturze. Dlatego nie odkładaj tego na później i już dziś zaplanuj swoje kroki, by skorzystać z tych wyjątkowych możliwości.